Ma zaszczyt zaprosić was na przedstawienie pod tytułem... No właśnie, co to będzie za przedstawienie, kto wie? Nie, nie czerwony kapturek. A? Kolego? Skarbnikowe dary. Tak, życie w kopalni, będzie też duch, ale będzie to dobry duch, także nie mamy się czego bać, ale wy się chyba duchów nie boicie, co? No to w takim razie myślę, że wszyscy jesteśmy gotowi, a zatem kładziemy sobie paluszki na buzi. Jesteśmy już bardzo, bardzo cichutko, a ja życzę wam miłej zabawy. Dziękuję.
Zielonego, aha, a do zielonego, aha, a do zielonego.
Ach, ten karlik, mój karlik! Od dnia, kiedym go pierwszy raz ujrzała, w mym sercu króluje. Tęskno mi za nim i nie wiem, co ja teraz pocznę, bo chrzestna moja Kowalowa mówiła, że stary Eliasz Sztygar w kopalni swaty chce do mnie słać.
To jest! To skarbnik, on górnikom pomaga. Trzykrotnie stuka. Caliznę twardą węglową, co by górnik się odsunął.
No.
A wtedy cała hałda węgla się zwala, tako wielka, że mu urobku do końca szychty starcza.
Oj.
Jerunie, jak tu ciemno! Ale co ja widzę? Jakieś czerwone światełko od lampy. Ktoś przechodzi milcząco i znika znowu za dębowymi stemplami. To pewnie ten duch. Zawołam go. Panie skarbniku! Pomóżmy, o, wszyscy razem! Panie skarbniku! Skusie.
A kto mnie woła?
Szczęść Boże, panie skarbniku!
No, witam was, witam.
Witam was i ja i pięknie was proszę, co byście mi ze serca swojego dobrego hałdę pieniędzy podarowali. Nie kłamał, złotem mnie nie obdarował. Leca do domu do Karolci powiedzieć jej o tym wszystkim. Karolinko! Karolinko!
Ojejkusie, a co to za wrzaski, no? Stało się co? No, stało się Co?
Stało się, stało! Wielkie szczęście nas spotkało. W kopalni byłem, ze skarbnikiem kramarzyłem. Złotem mnie obdarował, ale w zamian nie mogę pracować.
Bo może to też jest praca. I gdyby skarbnik się dowiedział, to jeszcze cały skarb by na przepadł, pamiętaj. A ja idę resztę szykować.
To ja zabieram się za jedzenie. Mucha wsytrętna, jak karlik je, to nic mu nie zawadza. Runie kaj ona jest. O! Widzę ją, teraz mi już nie ucieknie. Niech już się ino chyca, Jerunie, ona tam jest, widzę ją! O Jezusie, tu jest, tu jest! Tam jest, widzę ją!
Ja się wiśnie wróca, ja się wiśnie wróca, bo ja na się. Ja się wiśnie.
Moi drodzy, słyszeliście wy kiedyś o łysku? Nie. Łysek to jest koń, który własnymi zębami niejednemu górnikowi uratował życie. A chcielibyście go poznać? On jest troszkę nieśmiały, ale jak go tutaj zawołamy, to na pewno do nas przyjdzie. To uwaga, wszyscy razem. Łysko! Łysko! O, tutaj jest. O, dobry konik, dobry. A czy wy wiecie, co konie lubią jeść najbardziej? Siano, marchewkę, co jeszcze? Jabłuszko, owies, no, co jeszcze? O, tu koleżanka dobrze powiedziała. Słyszeliście o tym, że konie lubią jeść cukier? Tak. Patrzcie, jak mu się Micha cieszy. Lubi cukier, lubi, lubi.
Do roboty poszedł? Do kopalni? Ale zaraz, zaraz, moi drodzy. A czy wy czasem nie mieliście mnie wołać? My. Naprawdę? Tak! Oj, no dobrze, dobrze, dobrze. To ja wam się zaraz do wszystkiego przyznam. No, bo od kiedy Karlik dostał ten skarb, to ja mam, słuchaj, tyle pracy. Odgłosów siedzą sobie cichutko. O, właśnie tak. I ja tutaj widzę taką bardzo grzeczną dziewczynkę z grzyweczką, która ma na sobie bluzkę w kolorze hmm, albo polarek, takim ciemnym fioletowym. Tak, właśnie ta, którą mama, mama, mama dotknęła, tak? Chodź, chodź, zaproszę tutaj do ciebie. Chodź, chodź, chodź. I zaproszę jeszcze może do mnie jakiegoś kolegę. A poproszę tego tutaj w paseczku. A koleżanka się rozmyśliła, tak? No to ja zaproszę tą drugą koleżankę, która teraz jest bardzo smutna. Chodź tutaj do mnie, chodź. Nie, też. A jak ty masz na imię? Bartek, a powiedz, czy ty może kiedyś robiłeś pranie? Nie wiesz. No dobrze, a jak myślisz, łatwiej pierze się w pralce czy w rękach? W rękach. No to zobaczymy, bo właśnie takie pranie nam dzisiaj zrobisz. A ty jak masz na imię? Marysia. Marysia, a powiedz, czy ty może kiedyś ubijałaś w domu masło? Nie, a chciałabyś spróbować? A, no to zapraszam cię tutaj. Marysia, tu jest maselnica, masło ubijamy, zobacz, o, w ten sposób. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i tak dalej, i tak dalej, dobrze? Tylko poczekaj na kolegę, żebyś się za bardzo nie zmęczyła. A kolega, zobaczysz, to pranie w rękach jest takie łatwe. I będzie prał tak, zobacz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i tak dalej, i tak dalej. Dobrze? No to proszę, chwyć sobie to dobrze. I uwaga, my przygotujemy rączki i zaczynamy.
Stoi na łące leszczyna, stoi na łące leszczyna, pod tą leszczyną dziewczyna, pod tą leszczyną dziewczyna. Złociste włosy czesała, złociste włosy czesała, rzewnie nad nimi płakała, rzewnie nad nimi płakała.
Dziękuję wam.
Stoi na łące leszczyna, pod tą leszczyną dziewczyna, pod tą leszczyną dziewczyna. Złociste włosy czesała, Złocisty włosy czesała, biednie na willi płakała, biednie na willi płakała.
No dobrze, to ja zacznę od masła, sprawdzę sobie. Oj, moi drodzy, ale wy macie w sobie dużo krzepy, no to masło to już jest dawno gotowe, wielkie brawo. A pranie już sprawdzamy, już sprawdzamy, co? Czyste? Nie no, czyste, czyste. A to, poczekajcie. O matko, patrzcie! Tak się wczuli, tak tarli, tak tarli, że się aż dziury powycierały. Ale są robotni, no wielkie brawa, brawo, brawo! Dziękuję wam bardzo i powolutku może...
Mu dam szansę, dobra? No, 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 śmiało, śmiało. Jak masz na imię? Cześć, Kuba. Kuba? Bo ty mi wyglądasz na takiego synka, co całe życie marzył o tym, żeby pójść pracować do kopalni, prawda to? Hehe, o widzę takie rzeczy. No ale, ale, dawniej, żeby Kubę przyjęto do stanu górniczego, musiał przejść pewien test. A mianowicie, rozkładano taką lisią skórę na ziemi, szukano takiego najcięższego kilofa, jaki ino był w kopalni i przez tą lisią skórę trzeba było do przodu, do tyłu, nie. Jeszcze raz do przodu przeskoczyć. No co, spróbujesz? To uwaga, stań sobie tutaj. Ręce dej w ten sposób. Tak. A teraz trzymaj mocno, bo jak opuszcza, to żeby ci nie spadł na paluchy, bo ci wszystkie spuchną, dobra? Trzymasz mocno? To uwaga, skaczemy. Do przodu, do tyłu. Ty, dobry! Eee, Kuba! Pokaż ty no wszystkim tego bicepsa, pokaż wszystkim. No, no co, przyjdziesz jutro do kopalni? A na którą zmianę? Na pierwszą czy na drugą? Wyspać się chcesz? No dobra, to raz jeszcze wielkie brawa. Jeden mały problem. Karolinka to się chyba na mnie gniewa, co? Dziewczyny? Bardzo? A jak chuda i ją przeprosza, to wystarczy? Dziołchy, wy mnie nie denerwujcie. Dobra, dobra, dobra. I opuda po robocie na łąkę jakiś kwiatków nazbierał. Może być?
Ale z tego wszystkiego to ja was zapomniałam zapytać, czy ktoś tutaj wie, jak się nazywa największe święto wszystkich górników? Barbórka! Barbórka, tak! A kiedy my to święto obchodzimy? Drugi luty. Nie. Tak, czwartego grudnia. A to święto nazywa się Barbórka dlatego, że patronką wszystkich górników Święta Barbara! Święta Barbara, tak. I ja tak pomyślałam, że z tej okazji przygotujemy dla was z Karlikiem taką małą niespodziankę.
Ej, Runie! Takie żeście są mądre głowy teraz. Czekajcie. Ty żeś jest ciut niższy, to masz tą. Jedna ręka, czekaj, najpierw się załóż. Tu masz drugą. Ja cię tu wypoprawiam, o, ręka do dołu. Tak. Jerunie, bo nocy dziołchy wyprzedzą. Będzie wstyd na cały Radzyń, no. Czekajcie, trzymaj. O, dobre. Tak, tu kapturek, dziubek. No. I uwaga. O, Jerunie, ty jest taki barak szeroki, że cię nie zapnę chyba, co? No, na siłowni ćwiczy, bo... A ja do was mam jedno pytanie, chłopcy. Gryfne te dziołchy, co? Eee, Jerunie, to wy się tu rychtujcie, ja lecę grajków załatwić.
To teraz wszyscy dajemy sobie dwa kroczki do tyłu. No chodźcie, chodźcie tutaj do mnie, tak.
No uwaga, chytamy się wszyscy za ręce. Wszyscy tak. I prawa nóżka w bok. Dobrze. I lewa. I prawa, lewa, prawa, lewa. Prawa, lewa, prawa, lewa. A teraz kroczek do przodu. Raz, do przodu, dwa, do tyłu, raz, do tyłu, dwa. I do przodu, do przodu, do tyłu, do tyłu. Gramy się chytamy w ten sposób. Tak jest, dobre. Dawaj, dawaj, dawaj. Tak jest. I druga ręka. Dobra, chytamy się, chodźcie. I uwaga, do przodu. I raz. I dwa. Do tyłu. Raz. Dwa. Tak, tak jest. Może i góra, żyto, od końca do
Gorąca, wszystko,
Wszystko i klaszczemy!
Śląski taniec w lewo, prawo, żadna mi się nie podoba, tylko ta, tylko ta. Troja, troja, śląski taniec w lewo, raz, prawo, dwa, żadna mi się nie podoba,
I druga ręka!
Troja, troja, śląski taniec w lewo, raz, prawo, dwa, żadna mi się nie podoba, tylko ta, tylko ta.
Oj, runie
Brawo dla naszych tancerek i tancerek! Brawo! Moi drodzy, no ale skoro wszystko tak dobrze się skończyło i kto wie, być może niedługo zostaniecie zaproszeni na nasze wesele. Oj, to myślę, że i my na tym dzisiaj już naszą legendę zakończymy.
Choć nie jeden raz do niej powrócimy.
Do niej i do wielu, wielu innych wartych przypomnienia.
A na dzisiaj to już wszystko, a więc dziękujemy i do zobaczenia.